Zachowują, czasami trzeba byłoby im zjechać, a później... No Łukasz wolno wtedy by było, nie?
O Jezus.
No to o ja pierdolę, co to tam jest? No właśnie to samo się dzieje z tymi autami. Częściej te kolizje się im gdzieś tam na tych drogach. <laughs> Boże! No jak na dyskorolce, nie? Idź pan w ciul.
Daj spokój.
Jechał zakupy jeszcze porobić.
Tadek, jakbym miał katar, to bym cię gilem z nosa zabił.
To zobaczymy, jak będziesz miał katar, to zobaczymy. <laughs> Powiedz mi, gdzie ty pojechałeś w ogóle?
Nie wiem, mordo, ja już chyba w ogóle w innej gminie jestem.
No ja właśnie tak, ja dlatego, żebym sobie gdzie... O Jezu, sarnę zaraz się zrespią z hejta, zaraz mi naciągnik. Dlatego też, no, w poprzednich latach jakoś to... O ja pier...
Co się stało?
O Boże, mordo, jestem na tym skrzyżowaniu, co się rozdzieliliśmy, nie?
No.
<laughs> I ty masz do przodu przepchnięty śnieg. Czaisz, że ty masz przepchnięty ten śnieg na pas ten z naprzeciwka.
No.
Chłopie, auto leciało z 90 na godzinę, mówię, ja pierdolę, <laughs> Łukasz ha wolno. Jak go chłopie wyrwało?
Nie szkodzi.
Nie mam pytań. Nie mam... Podupcyły, nie?
Śmigusa dyngusa to najbardziej nie lubię czekać, jak się woda zagotuje.
<laughs> Ja nie wychodzę z domu śmigusa dyngusa. Nie no, to też ogólnie obrzucanie papierem toaletowym, czy cukierek albo dziecko, przy psikus, przepraszam, to na ten czas, kiedy nas wszystkich było...
Śmieciu jebany.
<laughs> Dobrze! Dobrze, właśnie o sąsiedzie chciałem napomnieć. Nie, przepraszam, nie chciałem o sąsiedzie napomnieć. Zimowych odcinków takowych to nie... Ja pierdolę. Ja chłopie odśnieżam coś, nie? I tak po jakichś wertepach jadę.
No, no.
Wy kurwa, Łukasz, co tak wolno, nie?
Po chodniku.
Ja patrzę, auta mnie lewo mijają, ja drogi nie odśnieżałem w ogóle. <laughs>
Aha.
No tu nie widać, ja ci powiem, jadę... Ani nieoznakowane to... Ja pierdolę, Andrzej, wolni tu przecież! Patrz na to, nie? <laughs> Nie mam pytań. Nie mam pytań. Ja bym chciał zobaczyć, gdzie... O!
No wszystko dzięki Bolkowi, także podziękowania serdeczne dla jego tutaj. No.
<laughs> Mordo, czemu tak wargi przygryzasz?
Tutaj stwierdził, że trzeba coś... Co? Nie, nieważne, nieważne.
<laughs> Czym chcesz jeździć?
Trzeba coś z zimy nagrać.
Tu.
Boże, ten bokiem idzie.
Czekaj. Ej, patrz co on odjebie, patrz co on...
A mógł chłop jeździć.
Czekaj. Patrz co on odjebie, jak wjebie się w tą hałdę, pa.
Ja pierwszy raz coś takiego w życiu.
Dobra. Ja... No, zaraz zobaczymy. O ja pierdolę! Masakra.
Mordo, co się dzieje?
No nic, zjechałem i... O Jezus, o Jezus, co tu jest, nie?
No ogólnie te wieczory zimą nie wyglądają za dobrze w farmingu.
No niestety, tak to zawsze było. O kurwa, o! Aha! O, ja w rowie jestem.
Co?
No bo O, tak chcesz, dobra.
O, coś takiego.
O Jezus!
Czekaj, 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 bo tu.
Sarna zamarznięta.
Ty, wjedziesz, wjedziesz.
Za duże. Jeśli chodzi tutaj o gospodarstwa.
Uj!
Mój Jezu.
Jezus Maria! Chłopie, nie chcę się zatrzymać.
Ja nie wiedziałem co... <laughs> Gdzie on jest? Więc tutaj jedynie można by było to nazwać jakąś zimową.
Jezus Maria.
Co to było?
Morda blacha z forsznika mi odpadła.
No właśnie. Ale to był huk, jakby wróbel jajami o rynnę tukł normalnie.
Odcinek razem ze mną oczywiście jest Boluś.
No dzień dobry, witam serdecznie.
I razem ze mną oczywiście jest Jankus.
Witam serdecznie.
<laughs> Witamy serdecznie, piękna, zimowa. I to tyle ode mnie. Chłopaki również na swoich odcinkach wam Słucham?
A widzom też coś będzie życzył, czy tylko nam? Widzom też coś będzie życzył, czy tylko nam?
A nie, no to tutaj oczywiście widzą, tak?
O.
To dla widzów, słuchajcie, życzonka.
A dla nas?
Dla was będą takie bardziej prywatne życzenia, myślę, że
Czwar? Była to 912. Gdzie on jest?
odpalam, będziemy wyciągali.
Proszę bardzo.
Z piątki się rusza, Łukasz, wolno.
Mordo, tutaj nie wiem, czy widziałeś, ale samochód stał jak coś, nie?
Nie, nie widziałem.
Tak, już go nie widać praktycznie pod śniegiem. Także wracając.
A to wiesz co? Takim Ursusem, sąsiad, kurwa, nie koś ty trawy. Nie ma sensu, kosiarka ci nie odpali.
Jest, widzieli, że trawę kusi.
No koś. <laughs> Wiecie, jakby chciał człowiek tak naprawdę tutaj przygotować.
Ja pier... Może właśnie, że mi się nie chce kosić teraz.
Ty, może z jednej strony faktycznie, bo to, ale do kosza ci sąsiad nie wpadnie, nie idzie chyba, co? No widać, że kosiarka chyba stanęła. Jak w Szybkich Wściekłych.
<laughs>
I can live, I can fly.
Ja i chuj.
<laughs>
Krowę zabiło.
Ja nie mam krów.
Tutaj są.
To nie ja może, naprawdę to tak.
Zwijał. O kurwa, mordo, nie wjadę przecież to.
<laughs> Weź to jakoś.